Dzisiejsze rozważanie przygotowała Ewa Cebula ze Wspólnoty Krasiejów.
Szczęść Boże, witam serdecznie w środę 10 grudnia. Dzisiejsza Ewangelia to wezwanie do utrudzonych, to zaproszenie. Ewangelia według świętego Mateusza, 11 rozdział od 28 wiersza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Jezus doskonale wie, że jesteśmy zmęczeni, że zmagamy się z różnymi problemami, większymi lub mniejszymi. I dlatego właśnie dzisiaj Jezus zaprasza nas, żebyśmy do Niego przychodzili, bo zaprasza nas z deklaracją: to ja chcę Tobie pomóc. Przyjdź do mnie ze swym utrudzeniem, z tym, z czym sobie nie radzisz, co cię przerasta, i spróbuj się z tym zmierzyć nie sam, ale ze mną. Przyjdź do mnie pod moje jarzmo, bo to ja wezmę ten ciężar na siebie. Nasz błogosławiony Edmund Bojanowski odpowiadał na zaproszenie Jezusa. Codzienna Eucharystia, pokorne życie, miłość i bezgraniczne zaufanie do Boga pomagały mu w służbie ludziom i w służbie Bogu, w pokonywaniu trudności i poddaniu się woli Bożej. Bóg sobie poradzi z twoimi trudnościami lepiej od ciebie, gdy mu je oddasz. Tylko zaufaj i módl się.